Dzień dobry guys i witam was w kolejnym jesieniowym vlogu. Jedziemy do centrum. Nic nowego, jak zawsze. Mój outfit wygląda tak. Sweterek z Bershki, bo już jest sezon na sweterki. I love it. Moja ulubiona kurtka z Nike. Zarąbiste jeansy z Sinsaya i podróba Agi z Primarka. Ogórek, ogórek, ogórek. Zielony ma garniturek. Jesteśmy Pandora Teams, tylko że ciocia Aga ma trzy, dwie srebrne. Dwie srebrne nie, jedną ma rose gold, tutaj ma złotą i srebrną, a ja mam jedną całą srebrną, tylko moja, ja nie lubię rose gold, ja jestem srebrna girl.
Dwie mam. I srebrną. Srebrną. Jak wyjdziesz za mąż, to zasłużysz na rose gold.
Ostatnio w ogóle chodzę w złotym.
A tu masz złoto.
Ale to jest od mojej psiapsi.
Myślę, że jestem Team Gold.
Wujek jest team married, a ja no.
Single.
W Irlandii jest na tyle fajnie, że nawet jak jest czerwone światło, to i tak przechodzimy.
Dobra, szybko zielone.
A, teraz jest zielone, więc teraz musimy biec. Jak wiecie, ja zawsze mam misję, jak ja jadę do centrum i dzisiejsza misja jest
Dzisiejsza misja jest Mission Impossible.
Mission Impossible, dlatego że zamówiłam sobie dwie sukienki czerwone. Przyszły i są okropne. I teraz chodzę i próbuję szukać jakiejś czerwonej sukienki, bo ja będę miała, to znaczy może nie imprezę urodzinową, bardziej obiad urodzinowy za tydzień, dokładnie tydzień i muszę sobie znaleźć jakąś ładną sukienkę. I to jest Mission Impossible, bo w takim krótkim czasie czerwonej sukienki, takiej perfekcyjnej, którą ja chcę, to będzie bardzo trudno znaleźć.
Bo jesteś zbyt wybredna.
Po pierwsze jestem wybredna i po drugie nie będzie mojego rozmiaru. Ja powiedziałam dziewczynom, jak ja je wszystkich zaprosiłam na moje urodziny, że żeby nikt proszę nie ubrał czerwonej sukienki, bo ja ubiorę czerwoną sukienkę i będę taką shining star i wszyscy inni mogą się ubrać w czarny albo w biały. I teraz flop, bo nie mam czerwonej sukienki. Żałuję, że dzisiaj ubrałam sweter. Mogłam ubrać coś troszeczkę bardziej letkiego, dlatego że teraz chodzę bez kurtki i jest mi zimno bez kurtki, ale jak ubiorę kurtkę, to jest mi gorąco. Więc witam w Irlandii. Taka pogoda jest tu mieszana dosłownie non-stop. Albo jest zimno, albo jest zimno, albo jest taka pogoda. Nie ma in between. Nie jesteśmy w Bershce nawet 2 sekundy i już mamy dwie rzeczy. Albo może nawet trzy. Oh my god! Oh, you look gorgeous!
Oh my god, thank you.
Sukienka jest. Myślałam, że to będzie trudniejsze niż było, ale wybrałam sobie nie czerwoną, niestety, ale taką, którą widziałam ostatnio w Bershce i się po prostu w niej zakochałam. Ale też jestem smutna, że nie kupiłam sobie czerwonej, bo poprosiłam dziewczyny, żeby dziewczyny, słuchajcie, zero czerwonych torebek, nie torebek, tylko sukienek, ale nie powiem im nic, że nie mam czerwonej sukienki, bo wtedy ubiorą czerwone sukienki. I skoro ja nie mogę być w czerwonej sukience, to wy też nie. Wyobraźcie sobie zupę pomidorową albo zupę dyniową w tym garnuszku. Oh my god, the dream. Ja i ciocia obydwie się zakochałyśmy w tych Ugsach na platformie, tylko że ten oryginalny kolor, nie ten kolor albo ten jaśniejszy, one są naprawdę przepiękne. Ten czarny też jest bardzo ładny, ale ciocia na przykład już ma czarny, ja mam szare, wysokie i kiedyś miałam różowe, ale już ich nie mam, <laughs> ale były bardzo słodkie. Ciocia i wujek się kłócą o to, kto będzie płacił, a ja zastanawiam się, co będę jadła, bo ja na pewno nie będę płacić.
W końcu, w końcu. Może ty zapłacisz.
Ja nie mam karty.
Ciocia mi zabrała.
Ja używam wasze karty. No niestety.
No to weź od cioci kartę.
Moi sponsorzy. I jesteśmy w TGI Fridays. To pewnie jest dla was już mega nudne, bo ja tutaj zawsze jestem, ale to dlatego, że jedzenie jest takie zajebiste. I za każdym razem zamawiam to samo, czyli chili, nie chili, whisky glazed sesame chicken strips. Ten sos to jest one of a kind. To jest jeden z najlepszych sosów chyba na całym świecie i on jest po prostu mua. To jest jedyny typ ziemniaka, który toleruję, czyli loaded potatoes z serem i z bekonem i sour cream. To jest dosłownie najlepsza rzecz na całym świecie i I love it so much. I ja nie lubię ziemniaków, więc jak ja to mówię, to musicie mi uwierzyć. Wujek próbuje dzisiaj coś nowego, czyli whisky glazed burger. Ja też się nad tym ostatnio zastanawiałam, ale nie byłam pewna, czy ja to chcę w ogóle spróbować. I teraz jest jego kolej, więc on spróbuje i on da nam znać, czy jest dobre, czy nie. A ja i ciocia mamy to, co zawsze. Nie, ciocia zawsze ma łososia z tym samym sosem, a my zawsze mamy chicken strips. Teraz musimy pochodzić, bo jest nam bardzo ciężko po takim obiedzie i wracamy się all the way back, bo ciocia zdecydowała, że chce sobie kupić Uggi z platformą. Znaczy może nie kupić, zobaczyć, ona chce zobaczyć.
Znaczy nie wiem. Ja nie wiem. Chcę zobaczyć.
Czyli zobaczyć to znaczy kupić. Ja tak zawsze mówię, no idę.
Myślisz, że to się tak skończy?
Armaniego?
Te takie UGG sneakersy są teraz mega popularne. Szczerze, mi się jakoś specjalnie nie podobają, ale I get the hype. Myślę, że z jakimiś jeansami czy z czymś ładnie by wyglądały. Ogórek! Ogórek! Szczęśliwy ogórek? Yes! Moja szafa jest otwarta, której nie widać, bo Blue się do niej wkleszczył. On po prostu kocha spać na moich ciuchach. Na moich czarnych ciuchach. I wtedy wszędzie są jego białe kłaki. I muszę wszystko rolkować, więc dzięki, Blue. Wróciłam do domu, rozpakowałam ciuchy. Sukienkę pokażę Wam w filmie urodzinowym. Jeszcze jej w ogóle nie ubrałam, muszę w ogóle... Patrzcie, co mi się stało. A, rozpruło mi się. Muszę ją przymierzyć i jak z nią będzie coś nie tak, to pójdę po prostu do Pusheen Boya mamy i ona mi ją naprawi. Ale kończymy ten film z czymś bardzo ekscytującym, czyli open boxem mojego przycisku, który przypłynął do mnie z Ameryki, guys. Oh my god! Czekałam na to 7 lat. Mój pierwszy play button, ten srebrny, właśnie się tak na mnie patrzy. Hej! Bo jest przycisk na 100 tysięcy, milion i później 10 milion. Słyszałam, że 15 milion, ale 10 milion, to 15 milion to jest strasznie taki randomowy numer, więc wydaje mi się, że 10 milionów. Więc mam nadzieję, że 10 milionów też dostaję, guys. Come on, follow me, please. To będzie szczerze taki drugi open boxing, bo mój taki autentyczny open boxing był na shorcie, więc zapraszam was tam. Prawie się rozpłakałam, jak go otworzyłam. Otwieramy pudełko. Czekajcie, musimy to zdjąć. Dostałam taki list od YouTube'a, że congratulations, 1 million subscribers, thank you i tutaj podpisane przez CEO YouTube'a, Neal Mohan, nawet nie znam go, więc sorry, gościu. Te nowe przyciski, one są strasznie takie może luksusowe to nie słowo, są takie modern bardzo, bo te stare, ten przycisk był po prostu kolorowy, czyli albo srebrny, albo złoty i był w takiej czarnej ramce, a teraz są takie wypasione przyciski, że masakra. Więc nie wiem, znaczy lubię ten mój OG srebrny, ale jakbym miała taki srebrny, to by dopiero było. Presented to Pusheen Girl for passing 1 million subscribers. To ja! Muszę wam powiedzieć, że ja myślałam, że dłużej będę czekała na ten przycisk, ale czekałam ile? Nawet nie 2 tygodnie chyba. Ja myślałam, że z 3 będę czekała. To szło bardzo szybko, więc bardzo się z tego cieszę. Teraz on za chwilkę pójdzie gdzieś, on będzie leżał gdzieś w moim pokoju. Żeby wszyscy widzieli, jak będą wchodzili do mojego pokoju, że ja mam milion subskrypcji!
Wow, to jest naprawdę, naprawdę dziwne uczucie. Nie wiem, po prostu strasznie się cieszę. Nawet nie mogę wam wytłumaczyć, jak się czuję, trzymając to. To jest taki wielki accomplishment, achievement i tak się cieszę. I bez was, i bez cioci Agi, i bez wujka Dominika, naprawdę ja bym tego nie miała, więc dziękuję wam wszystkim. Patrzcie, widzicie siebie w tym. Pomachajcie sobie. Hi! Więc jakby to jest takie moje drugie YouTube'owe dziecko, bo moje pierwsze YouTube'owe dziecko to jest 100 tysięcy, a to jest moje drugie, czyli milion. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jak zawsze obserwujcie mnie na wszystkich moich innych social media. Może tam też wbijemy milion za niedługo. Guys, quickly! I no, dziękuję wam. Naprawdę nie mam po prostu słów, nie mogę się wysłowić, jak zawsze. I dziękuję wam. Naprawdę. Kocham was i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa!